Świetnie.
Jesteś geniuszem.
Nie poznaję cię, Miłosz.
Co ty robisz w drugiej klasie? Dlaczego ty matury jeszcze nie piszesz teraz, człowieku? Lecisz dalej.
Keep going.
Jestem zajęty tutaj. A nie, bo to nie jest minus 6, tylko minus 6x. Dobra, to to trzeba jednak.
O!
Lecimy. Próbuję, próbuję.
Uhu.
Uuu. Uuu.
Świetnie.
Teraz muszę...
Geniusz.
To będzie 0. Minus 6. Wow! Wow! To się podzieli.
Cicho, nie mów.
3 razy 6, 8. 3 razy 6.
Masz to, masz to.
Dobra. Wyjdzie. Tylko muszę, czekaj, minus czy nie? Tu minus jest. Chyba minus, ale no tak, minus. Minus 3.
Tak! Tak!
Mamy to!
Jest!
X minus 3. No to chyba minus 3x.
Dobra, a powiedz mi, co się robi, jak masz nawias?
A
O!
minus 3x minus 3. Dobra, lecimy. Trzeba próbować, najwyżej zetrę.
Nie.
Nie.
Nie daj mu skończyć. Dobra droga, dobra droga, lećmy dalej. O, podwójny nawias.
O.
Ale to jest podwójny nawias.
No dobra, podwójny nawias, ale on go zamknął dwa
Wow.
A to jest podwójny nawias prawostronny.
razy, a nie otworzył.
To nie wiem, czy słyszałeś w krążeniu Łuposia.
Nie, w krążeniu Posia nie słyszałem.
<laughs> To jest jak nie wiesz, co robić, to rysujesz te nawiasy.
Ty, 7x do kwadratu!
Dobra, zapomniałem, jak to już tego typu zadania nie umiem.
Bo na wizji jest, się stresuje.
Nie, nie stresuj się. Ja to...
Zamknij oczy i medytuj.